Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszej prezentacji chciałbym Wam przedstawić komiks BATMAN/SPAWN, czyli nowość, jaka wyszła nam kilkanaście dni temu od Egmontu. Tak wygląda grzbiet Todd McFarlane oraz Greg Capullo. Ich chyba przedstawiać nie trzeba. Swoją drogą powiem Wam, że bardzo podoba mi się ta okładka. Nasi dwój główni bohaterowie oraz fajne logo Spawna i Batmana. Grzbiet wygląda w ten sposób. I tył okładki. Cena okładkowa 119,99. Możemy się tutaj oczywiście także dowiedzieć tego, że mamy tutaj dwie opowieści, które kiedyś nam były wydane lata temu. One u nas w Polsce się tutaj ukazały także. Jedna opowieść, kontynuacja z 2020 roku, czyli BATMAN/SPAWN 1. Czyli krótko mówiąc, mamy w tym komiksie trzy opowieści. Otwórzmy sobie i zobaczymy, jak to wygląda w środku. Zaczynamy. Słuchajcie, pierwsza opowieść. O czym jest pierwsza opowieść? Słuchajcie, króciutko, bo tutaj nie ma za dużo też co mówić o fabule. Pierwsza opowieść opowiada nam o tym, jak Trybunał Sów i zainicjował pewne spotkanie właśnie Batmana i Spawna, a tak naprawdę zwerbował, można powiedzieć, w pewien sposób Spawna do pokonania Batmana, gdyż jak wiadomo, Trybunał Sów zawsze knuje w Gotham, zawsze jest taką organizacją bardzo tajemniczą. Ktoś, kto siedzi w Batmanie, doskonale wie, kim jest ta organizacja. A Batman jest taką niewygodną, można powiedzieć, osobą. W tym celu właśnie zainicjował spotkanie Batmana i Spawna, tak naprawdę Spawna wysłał na Batmana, żeby go powstrzymał. Słuchajcie, jak się okazuje, bardzo szybko dochodzi do konfrontacji między tymi dwoma postaciami. I też łatwo się domyśleć, że w późniejszej części komiksu, a nawet można powiedzieć tak naprawdę, no nie na samym początku, łączą siły, żeby po prostu odpowiedzieć sobie na pytanie, o co tu chodzi, bo zostali tak naprawdę oni tutaj oszukani, obydwoje. Słuchajcie, bardzo dużo walk, no może nie tak dużo, ale sporo walk między Batmanem i Spawnem. Fajnie jest pokazane w tej pierwszej części komiksu to, że Batman, mimo że jest tylko osobą tak naprawdę ludzką, a Spawn osobą jest wiadomo piekielną, ma moce jakieś tam piekielne, to Batman mimo wszystko tutaj ma, słuchajcie, szansę. Ma szansę w pojedynku ze Spawnem, ale nie chcę wam zdradzić, dlaczego ma szansę, bo są pewne miejsca, gdzie Spawn, powiem tylko wam, że traci moce i staje się zwykłym człowiekiem. Więcej wam nie powiem, bo tu jest fajnie pokazane to. Dodatkowo fajnie pokazane jest to, że te dwie postacie łączy jeszcze jedna bardzo fajna, znaczy to nie jest fajna rzecz, ale łączy ich po prostu tragedia. Taka tragedia, że jak się okazuje, bardzo szybko w ten sam dzień i w ten sam miesiąc rodzice Batmana zginęli oraz żona Ala Simmonsa, bo tak naprawdę Spawn nazywa się Al Simmons, który kiedyś był żołnierzem. Zginęli w tym samym czasie. I tu jest to właśnie taka rzecz, która po prostu łączy tych głównych naszych bohaterów. Słuchajcie, druga opowieść, która jest odmienna już graficznie, ale o grafice sobie porozmawiamy troszeczkę później. Druga historia opowiada nam, krótko mówiąc, o pewnym szaleńcu, który w Gotham chce, można powiedzieć, z otchłani piekielnych wydobyć wszelkie zło, żeby na świecie panoszyło się i w Gotham Armagedon i chaos. Dodatkowo także chce uwolnić, można powiedzieć, trupy, nie wiem, ożywić trupy z cmentarzy, żeby połączyli się z ludźmi. Wiem, jak to brzmi, ale taka jest tego tutaj fabuła. Ta druga, powiem Wam, tutaj historia jest też ok. Oczywiście tutaj Batman z Spawn znowu się spotykają. Chwilę ze sobą walczą, później spotykają się, żeby oczywiście rozwiązać tą zagadkę. Fajna historia, ale ze wszystkich trzech ta środkowa mi się najmniej podobała. No i ostatnia, słuchajcie, historia. Widzicie, okładeczka fajnie pokazane, to co mieliśmy właśnie na początku. Opowiadająca nam o tym, i ta mi się najbardziej podobała historia, jak Batman przybywa do Nowego Jorku w sprawie, żeby rozwiązać pewną sprawę, mianowicie pewnej kobiety, która łączy ona, można powiedzieć, głowy ludzi, same tylko głowy, właśnie z takimi, spójrzcie, cybernetycznymi, jakby z cybernetycznym takim pancerzem, można powiedzieć. Dodatkowo chce doprowadzić do wojny na świecie i niszczyć po prostu ludzkość. No i tutaj w tym komiksie ostatnim najwięcej jest pojedynków między właśnie Batmanem a Alem Simmonsem. I tutaj najwięcej jest właśnie walk między tymi dwoma postaciami. I powiem wam tylko tyle, że w tym <laughs> ostatnim komiksie Batman dostaje niezłe wciry. <clears throat> Ale tak jak w poprzednich dwóch, łatwo się domyślić, że szybko łączy ze sobą siły także, chociaż w tym nie tak szybko może, żeby powstrzymać tą kobietę. Słuchajcie, wiem jak ta historia, jak ta fabuła, o którą wam troszeczkę mówię, wiem jak to brzmi infantylnie może, ale po prostu mówię wam tak, jak tu jest napisane. Kiedyś troszeczkę te komiksy pisało się inaczej. To jest typowy akcyjniak, słuchajcie, akcyjniak nastawiony tylko na akcję. W tym komiksie nie uświadczycie jakiejś świetnej, wiecie, fabuły mega, że będziecie, nie wiem, och i ach. Od razu wam o tym mówię. Słuchajcie, <clears throat> jak zakończyć tę historię, oczywiście sobie zobaczycie. Co do stylu, słuchajcie, graficznego. Powiem wam szczerze, każdy ostatni komiks jest mega świetnie wygląda, jest świetnie wyglądający. Spójrzcie w ogóle na tą ilustrację tutaj. Todd McFarlane robi tutaj świetną robotę.
To jest, patrzcie, tutaj na przykład. Mega to wygląda. To jest uczta wręcz dla oczu, bym powiedział. Środkowa historia jest od artysty. Poczekajcie, to sprawdzę jeszcze. Rysunki Klaus Jensen. Szczerze mówiąc, nie kojarzę tej osoby. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Ten styl artystyczny mi się najmniej podobał, ale chodzi o to, że chcę Wam pokazać, że każdy komiks, każdy z tych trzech komiksów ma odmienny styl artystyczny. Pierwsza historia, pierwszy styl artystyczny też jest bardzo ładny. I pierwsza i trzecia mi najbardziej podpadły do mojego gustu. A rysuje tutaj Greg Capullo chyba. Tak, rysunki Greg Capullo. Słuchajcie, po przeczytaniu tej historii przechodzimy do dodatków. A zaraz Wam pokażę, ile tu mamy dodatków. Spójrzcie, to jest komiks szare, białe mamy dodatki. Czyli słuchajcie, multum mamy tutaj dodatków, naprawdę. Zaraz Wam pokażę. Od za kulisami, od świetnych, naprawdę mega świetnych okładek. Popatrzcie sobie, chwileczkę. Jest po prostu tutaj na czym oko zawiesić. No mega to wygląda. Dla mnie osobiście to jest jeden z ładniejszych komiksów, jeden z ładniejszych, przepraszam, okładek. To jest robota wykonana na 100%. Jest tego sporo, ale okej, przechodzimy sobie do dalszej części dodatków. Powiem Wam szczerze, że ta dalsza część okładków może nie na tyle jest kontrowersyjna, bo <clears throat> o gustach się nie dyskutuje, każdy ma inne. Ja ogólnie lubię bardzo dużą ilość dodatków, ale nie tego rodzaju. Okładki oczywiście lubię, które są tu, ale tutaj mamy tylko, spójrzcie, oryginalne szkice Grega Capullo. Czyli mamy tylko, można powiedzieć, w czarno-białym wydaniu w wersji angielskiej, czyli po angielsku, amerykańsku napisane tutaj w dalszej części. Po prostu pierwsze dwie opowieści mamy. Tutaj jeszcze mamy bez napisów, ale tutaj troszeczkę dalej będzie. O właśnie, to jest druga opowieść. Czyli spójrzcie, no tyle mamy. Oczywiście czytanie, ale no nie będziemy drugi raz chyba czytali po angielsku tych samych opowieści, które mamy tutaj na początku. Czy to jest dobrze, czy to jest źle, słuchajcie. Kwestia gustu. Ja, jak zawsze mówię w swoich materiałach, że lubię dużą ilość dodatków, ale nie tego rodzaju, powiem Wam, jeśli chodzi o takie rzeczy. Ja lubię, jak mamy na końcu coś do poczytania, jakieś ciekawostki, jakieś wywiady. To jest dla mnie wtedy świetne. A tak naprawdę, no nie wiem, to jest tak jak mówię, no dla mnie to ok, ale mogłoby tego tak naprawdę według mnie, mówię tylko wyłącznie o sobie, mogłoby tego nie być. Mamy jeszcze tutaj kawaloncik.
Ale ogólnie rzecz biorąc, tak jak wspomniałem, jest tego tutaj multum, naprawdę. Jeszcze na końcu okładkę. I mamy koniec komiksu. Słuchajcie, jeszcze a propos, teraz spójrzcie, gdybyśmy mieli tylko taką część komiksu, a tego by nie było, spójrzcie, jak cienki byłby komiks wtedy. Może nie aż taki strasznie cienki, no ale cienki. A co za tym by było? Komiks prawdopodobnie nie kosztowałby 119,99, tylko byłby tańszy, ale tak jak mówię, to jest kwestia dyskusyjna. No, jeśli ktoś lubi takie dodatki, dla niego to jest, wiecie, święty graal, że tak powiem. Słuchajcie, podsumowując już tak na końcu, czy ten komiks jest wart polecenia? Powiem szczerze, że trochę to jest ciężkie pytanie. Z jednej strony, słuchajcie, to jest typowy akcyjniak, gdzie nie uświadczymy tutaj mega jakiejś fajnej, nie wiem, historii takiej, że wiecie, będzie och, ach, będzie się o tym pamiętało. Czuć, że ten komiks jest spisany, no kiedyś się inaczej pisało, wiecie, w niektórych tych dymkach też jak czytamy, to po prostu da się wyczuć. Niemniej jednak jest to na pewno dobry komiks. Też, wiecie, połączenie Batmana i Spawna na naszym rynku komiksowym, no tego w ogóle nie ma, a już nie mówię w ogóle o samym Spawnie, bo w ogóle na naszym rynku komiksowym nie mamy Spawna. Dlatego to też jest fajna sprawa, że mamy możliwość przeczytania właśnie troszeczkę o tym bohaterze, bo u nas w ogóle go nie ma, nie jest w ogóle wydawany. Osoby, które będą myślały, że będzie tu jakaś fajna, super wygórowana jakaś historia, no właśnie, że to nie jest komiks dla nich. No i oczywiście ten komiks też mi się wydaje, że jest fajnym powrotem w przeszłość, znowu sentymentalna przeszłość. Właśnie do tych dwóch historii, gdzie kiedyś one były wydane. No a teraz mamy trzy z tą najnowszą z 2020 roku. Fajnie zebrana w jednym tomie. Niemniej jednak myślę, że słuchajcie, warto mieć ten komiks, dlatego gdyż po pierwsze to jest kawałek historii też, to jest fajne połączenie Batmana i Spawna, dość egzotyczne, którego nie ma na naszym rynku. No i dodatkowo, słuchajcie, Spawna w ogóle nie ma na naszym rynku. Także ja powiem szczerze, wśród mojej całej kolekcji komiksów nie mam żadnego komiksu ze Spawnem. A tutaj mam troszeczkę tego, jakiś jego, wiecie, namiastkę, tak? Także musicie sobie tak naprawdę sami odpowiedzieć, czy lubicie dużo akcji, dużo bijatyki, czy jesteście nastawieni na jakąś super, nie wiem, fajną historię, której po prostu w tym komiksie nie uświadczycie. Uważam, że ten komiks jest też mocno takim komiksem dla osób, które kiedyś czytały te dwie historie, powrotem do przeszłości. Napiszcie mi koniecznie, co wy o tym sądzicie, jakie macie zdanie, jak przeczytaliście już może ten komiks, czy dopiero zamierzacie przeczytać. Oczywiście z mega świetnymi ilustracjami oraz okładkami. Co do Z tych czarno-białych dodatków kwestia dyskusyjna, według mnie. Ale taka jest wyłącznie moje zdanie. Dzięki za materiał. Będziemy się widzieli w kolejnych. Cześć!